Podczas wrześniowego W G Festu ogłosiliśmy wprowadzenie nowej mechaniki pojazdów z dwiema lufami. Wkrótce potem wypróbowaliśmy ją podczas supertestów. Przez okres kilku tygodni nasz pojazd próbny stoczył wiele bitew na serwerze wewnętrznym. Podczas testów zmieniliśmy funkcjonowanie i parametry tej mechaniki. Teraz organicznie pasuje ona do systemu bitew World of Tanks, ale to nie koniec naszej pracy. Bardzo ważny będzie kolejny krok, czyli testowanie konkretnych pojazdów z tą mechaniką.
Na tym etapie chcemy wprowadzić do gry cztery pojazdy.
На данном этапе мы планируем добавить в игру четыре машины. Одна из них, объект семьсот три вариант два, использовалась нами в качестве тестовой машины.
Jeden z nich, obiekt siedemset trzy wersja druga, posłużył nam jako pojazd próbny.
И, возможно, после успешного тестирования она будет добавлена в игру как премиум танк восьмого уровня, как и предполагали игроки.
Po udanych testach może zostać dodany do gry jako pojazd premium ósmego poziomu.
А теперь давайте подробнее рассмотрим другие машины.
Przyjrzyjmy się pozostałym pojazdom.
Zebraliśmy mnóstwo informacji na ten temat. Nasi konsultanci uważnie przyjrzeli się dostępnym danym i planom.
Niektóre części radzieckich pojazdów w produkcji i prototypów posłużyły do stworzenia modeli pojazdów dwulufowych w grze. Nasi specjaliści stworzyli szczegółowe rozwiązania techniczne, które powstały na bazie prawdziwych planów. Instalacja dwulufowych dział zawsze wpływała na szerokość pojazdów oraz długość kadłuba i wieży. Zwiększenie liczby załogantów i ilości amunicji prowadziło do większych gabarytów wieży. Czasami trzeba było poszerzyć średnicę pierścienia łożyska wieży, co miało wpływ na szerokość kadłuba. Pojazdy stały się cięższe. Należało też wydłużyć powierzchnię kontaktu z ziemią, aby zachować możliwość pokonywania różnego rodzaju terenu, co dodatkowo wydłużało kadłub. Ponadto potrzeba było mocniejszych silników dieslowych. Mimo to wiele elementów pojazdów nie różniło się za bardzo od ich odpowiedników z jednym działem. Praca nad nowymi modelami polegała na przymierzaniu różnych części. Niektóre z nich były zupełnie nowe, a inne pochodziły ze starych maszyn.
To oznacza, że gdyby te pojazdy powstały, wyglądałyby dokładnie tak jak w naszej grze.
Gałąź zaczyna się od ciężkiego czołgu I S dwa wersja dwa.
Начинаться ветка будет с тяжелого танка ИС два вариант два. Как можно догадаться по названию, это модернизация знаменитого ИСа, но переход будет осуществляться с ка вэ три, потому что эта машина больше подходит по складу и агрегатам к этому На восьмом уровне
Jak widać po nazwie, jest to ulepszona wersja słynnego I S-a, ale przejście zacznie się przy K W trzy, ponieważ niektóre części tego pojazdu lepiej pasują do tej gałęzi.
Na ósmym poziomie planujemy przetestować dwa warianty działa wysokiego poziomu.
мы планируем протестировать два варианта топового вооружения у машины.
Pierwsze ma sto milimetrów i chcieliśmy skupić się nie na jego alfie, tylko na wpasowaniu go w nową mechanikę.
Первый вариант — стомиллиметровое орудие. В нем мы будем делать упор не на развитый урон, а на более комфортное Будет меньшее время подготовки к выстрелу, штраф после двойного выстрела также будет снижен.
Czas przygotowania pocisku będzie krótszy, a po podwójnym strzale działa zablokują się na krócej.
В случае со ста двадцати двух миллиметровым орудием мы постараемся сделать упор именно на развитый урон, а использование самой механики уже ИС два вариант два
W przypadku działa sto dwadzieścia dwa milimetry skupimy się na uszkodzeniach na strzał, ale nowa mechanika nie będzie już taka wygodna.
Główną różnicą między I S M dwa wersją dwa a zwykłym I S M będą uszkodzenia na strzał oraz penetracja.
проблемы прежде всего урон и пробитие, лучше специфики орудий и уровня.
Jego statystyki będą lepsze ze względu na niuanse dwulufowego działa i wyższy poziom.
Скорость передвижения комфортная, немного ниже, чем у аналогов, но стабильная.
Prędkość jazdy będzie w porządku, choć nieco niższa niż u innych pojazdów na tym poziomie.
Самая слабая часть машины — это броня корпуса.
Jego słabym punktem będzie pancerz kadłuba odziedziczony po pojeździe siódmego poziomu, ale jego wieża będzie lepiej opancerzona.
Она досталась в наследство от танка седьмого уровня. Башня.
Na dziewiątym poziomie znajdziemy I S trzy wersja dwa. Jego kadłub bardzo przypomina ten u I S A trzy, więc nie jest tak dobrze opancerzony. Wieża też pochodzi z I S A trzy, ale uległa znacznym modyfikacjom w celu instalacji dwóch luf. Same działa mają kaliber sto dwadzieścia dwa milimetry i zadają trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na strzał. Ten pojazd będzie dość mobilny jak na ten poziom.
На десятом уровне расположился достаточно известная и ожидаемая игроками машина эс тэ два.
Na dziesiątym poziomie mamy słynny pojazd wyczekiwany przez graczy S T dwa.
На ней мы остановимся поподробнее и сравним ее с танком эс тэ один.
Przyjrzymy się mu i porównamy go do S T jeden.
По форме корпуса и броне отличия минимальны.
Kształt kadłuba i pancerz są niemal identyczne, a wieża niewiele się zmieniła.
Башня также не претерпела больших изменений. Это связано с тем, что сам проект танка эс тэ разрабатывался в двух вариантах: эс тэ один и эс тэ два.
To dlatego, że projekt tego pojazdu powstał w dwóch wersjach S T jeden i S T dwa. Wieżę zaprojektowano tak, aby od początku ułatwiała instalację dwulufowych dział.
Башня сразу предусматривала возможность установки двойных Калибр орудия останется там ста двадцати миллиметров, как и орудие, установленное эс тэ один.
Ich kaliber to wciąż sto dwadzieścia dwa milimetry, tak jak w I S cztery i S T jeden.
На разовый урон составит
Uszkodzenia na strzał będą wynosić czterysta czterdzieści punktów.
Najważniejszym atutem nowych pojazdów jest kilka trybów ostrzału. Każdy z nich ma swoją specyfikę. Weźmy S T dwa jako przykład tego, jak dwulufowy pojazd zachowuje się w boju. Najłatwiejszym do zrozumienia trybem będzie ten cykliczny, który wyróżnia się w kilku aspektach. Po wystrzale z lewego działa zaczyna się przeładowanie. Kamera automatycznie przenosi się do prawego działa, które staje się aktywne. Po załadowaniu lewego działa strzel jeszcze raz. Teraz to prawe się ładuje. Kamera wraca do lewego i proces się powtarza. Wygląda to podobnie jak wcześniej, ale ze zmienną kamerą do celowania. Trochę nietypowe, ale łatwo się przyzwyczaić. Drugi tryb to ciągły ostrzał. Po wystrzale z aktywnego działa kamera się zmienia, ale nie można od razu wystrzelić z tego drugiego. Zegar po lewej pokaże, kiedy można strzelać. Przypomina to znaną mechanikę przeładowania między strzałami. Trwa dość krótko, maksymalnie pięć sekund. Gdy odliczanie dobiegnie końca, można wystrzelić z działa. Musisz pamiętać, że ładowanie pierwszego działa zostanie przerwane i sekwencyjne ładowanie rozpocznie się od nowa. Dlatego lepiej poczekać kilka sekund, aby w pełni załadować pierwsze działo. Trzecim i najbardziej niezwykłym trybem jest podwójny strzał. To jedyne pojazdy z tą możliwością. Aby wystrzelić z obu dział, kliknij i przytrzymaj lewy przycisk myszy. Zacznie się przygotowanie strzału, co trwa trzy cztery sekundy. Podwójny strzał zostanie wykonany automatycznie. Postępy widać koło celownika. Strzał można anulować w każdej chwili, puszczając przycisk myszy. Pamiętajcie, że po podwójnym strzale działa blokują się na kilka sekund. Nie można z nich strzelać ani ich przeładowywać. Gdy się odblokują, pociski są ładowane sekwencyjnie do obu dział. Po ich załadowaniu można znów strzelać wedle życzenia.
Два орудия на машине определяют несколько особенностей, которые отличают эти машины от других танков.
Pojazdy z dwiema lufami mają kilka cech, które wyróżniają je na tle innych maszyn.
Следует понимать, что две пушки по-прежнему представляют из себя один модуль, поэтому если вам что-то не хватает, стрелять не сможет и вторая.
Pamiętajcie, że oba działa to wciąż pojedynczy moduł, więc jeśli jedno z nich będzie krytycznie uszkodzone, drugie nie będzie mogło strzelać. Po podwójnym strzale łatwiej również was wykryć, ponieważ wystrzał w tym trybie odsłania was znacznie bardziej niż ten pojedynczy.
После двойного выстрела вас будет обнаружить проще, чем после одиночного. Это связано с тем, что выстрел сильнее, чем Третья особенность заключается в том, что два снаряда по попаданию имеют повреждения модуля и его экипажа.
Nie zapominajcie też, że jeśli oba pociski trafią w cel, zwiększa się szansa na uszkodzenie modułów lub zranienie załogantów.
Эта машина для боя на ближней или средней дистанции.
Ten pojazd pasuje do walki w krótkim i średnim dystansie.
Вы играете как в классическом советском танке.
Gra się nim jak typowym radzieckim czołgiem ciężkim. Zbliż się do wroga, ustaw kadłub, odbij strzał i odpowiedz.
Приехали поближе к врагу, стали ромбом, соскользнули, дали в ответ.
Jest jeszcze jedna kwestia.
Но есть одна особенность. Вы всегда сможете выстрелить вторым снарядом, если враг совершит ошибку.
Zawsze można wystrzelić drugi pocisk, jeśli wróg popełni błąd.
Но самое главное, лучше орудие.
Najważniejszy jest podwójny strzał.
А, такого враг точно не ждет.
Wróg się go nie spodziewa, a jeśli traficie, spowodujecie u niego ogromne uszkodzenia.
И если это получается, то это всегда наносит большой серьезный урон. У этой механики есть одна особенность.
Ta mechanika ma też wadę.
Время подготовки его стоит обязательно учитывать до момента выстрела.
Czas przygotowania strzału, który musicie uwzględnić.
Блокировка орудий достаточно продолжительного времени, которое также стоит учитывать после выстрела.
Pamiętajcie też o długiej blokadzie działa po strzale,
Ну и, конечно же, сама зарядка снаряда.
samoładującym się pocisku i samym procesie ładowania.
Поэтому во время перезарядки и очень долгого некоторого проведения вам стоит понимать, что у вас есть два варианта: переждать такую долгую перезарядку где-то в безопасном месте, ну или вернуться.
Trwa to długo i w tym czasie macie tylko dwie opcje. Przeczekać ładowanie w bezpiecznym miejscu albo wrócić do garażu.
Машины с двумя орудиями имеют еще одну забавную особенность.
Dwulufowe pojazdy mają kolejną wyjątkową cechę. Nie pokazaliśmy jej w pierwszym filmie, ale nadszedł czas na jej ujawnienie.
В первом видео мы этого не показывали, но сейчас
Po podwójnym strzale pojazd nieco się cofa, ale jeśli graliście w pewną grę, w której kradnie się samochody, to na pewno pamiętacie, że jeśli obrócicie wieżę o sto osiemdziesiąt stopni, nabierzecie prędkości i strzelicie, to stanie się właśnie to.
после двойного выстрела машина немного откатывается. Но если вы играли в наверняка помните, что если развернуть башню на сто восемьдесят градусов, набрать приличную скорость и выстрелить, то произойдет вот это.
Pojazdy zostaną wypróbowane wewnętrznie przed testem publicznym. Każdy z nich będzie miał własny cykl, podczas którego zmienią się jego parametry. Programiści wciąż szukają odpowiedniego stosunku zalet i wad pojazdów dwulufowych i zamierzają zrównoważyć ich moc ze zmianami takich wartości jak czas przełączania między działami, ładowania działa i jego blokady. Dopiero po pełnej konfiguracji zdecydujemy, czy dodamy te pojazdy do gry. Tymczasem podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i opiszcie swoje wrażenia na forach. Powodzenia na polu bitwy!